Wiele mówców opowiadało się za wartościami europejskimi. Pan Weber między innymi. Jedność Europy nie może wyglądać tak, że narzuci się nam poglądy i każe się nam zamknąć gębę. Jedność europejska nie polega na tym, że trzeba się zamknąć. Dawniej, tak jak mówią traktaty założycielskie, Komisja Europejska była strażniczką traktatów. To był organ neutralny. Jego zadaniem było czuwanie nad przepisami traktatowymi. Jej zadaniem było unikanie debat politycznych i jej zadaniem było reagowanie na różnice poglądów. No ale widzę, że Komisja Europejska się zmieniła. Nie jest już strażniczką traktatów, tylko jest to ciało polityczne teraz. Teraz jest to ciało zdominowane przez lewicę, atakuje patriotów i inną stronę Wysokiej Izby. Wiele mówców opowiadało się za wartościami europejskimi. Pan Weber między innymi. Jedność Europy nie może wyglądać tak, że narzuci się nam poglądy i każe się nam zamknąć gębę. Jedność europejska nie polega na tym, że trzeba się zamknąć, że większość ma narzucić głos mniejszości, pani przewodnicząca Komisji Europejskiej. Na Węgrzech w parlamencie partia rządząca ma większość 2/3, ale nigdy w naszym parlamencie nie dzieje się coś takiego jak tu, teraz. Na Węgrzech partie opozycyjne zawsze dostają te miejsca w komisjach parlamentarnych, które im się przynależą. To jest inaczej niż tu w Parlamencie Europejskim. A tu państwo mówią o demokracji parlamentarnej, państwo mówią o praworządności. To, co się dzieje, jest niewyobrażalne. Weber mówił, że nikt z nami nie chce rozmawiać, że nie rozmawia. To błąd. Państwa zdaniem nikogo nie ma, kto by rozmawiał z nimi? No ja przede wszystkim rozmawiam z kanclerzem Niemiec, z panem Macronem, z panią Meloni w Rzymie. To są osoby, które można określić jako nikt. Żałuję, że przewodniczący grupy EPL umieszcza rzeczywistość w cudzysłowie. Mówi, że węgierska partia rządowa nie wygrała wyborów do Parlamentu Europejskiego No proszę policzyć wybory, przepraszam, proszę policzyć wyniki. Deputowana z Francji w swoim wystąpieniu atakowała węgierski system konstytucyjny. No ale musi zaakceptować, że mamy prawo do własnego porządku konstytucyjnego. Mówiła o tym, że rozróżniamy między różnymi grupami społecznymi na Węgrzech, że niektóre dyskryminujemy. To nieprawda. Konstytucja węgierska akceptuje wszystkich wedle jego sposobu życia, stylu życia. I tak będzie, czy się to pani podoba, czy nie. Konstytucja węgierska broni rodziny, broni małżeństwa, broni dzieci. W konstytucji węgierskiej czytamy, że małżeństwo to kobieta plus mężczyzna. Ojciec to mężczyzna, matka to kobieta, więc na tym ma polegać nasz porządek prawny. Węgry prowadzą przejrzystą politykę handlową. Ale jak to wygląda w innych krajach? No w wielu państwa krajach jest tak, że w ukryty sposób handluje się z Rosjanami, drogą pośrednią, przez Chiny czy innymi kanałami. Podam kilka danych. Unia Europejska co miesiąc za miliard euro eksportuje więcej do Azji niż wcześniej, przed sankcjami. Więc unika się tutaj sankcji, czy omija się sankcje. O energii mówili Państwo również. Państwa zachodnie, czyli państwo, od momentu wybuchu wojny za 8,5 miliarda euro wykupiły turecką ropę naftową rafinowaną, ale de facto pochodziła ona z Rosji. No to jest hipokracja, tak bym powiedział. Hipokryzja do kwadratu. W 23 państwach członkowskich kupiono 44% więcej ropy rosyjskiej niż w latach poprzednich. 1,7 miliarda euro to warte. A państwo nas oskarżają o przyjaźń z Rosją, to przecież państwo finansują Rosję. Sprawiedliwość wygląda tak, że prawda wygląda tak, że nie po to przybyłem, by o tym mówić. Nawet nie zamierzałem tego. Chciałem przedstawić tylko priorytety prezydencji węgierskiej. Chciałem powiedzieć, że są problemy. Europa jest w trudnej sytuacji. Chciałem powiedzieć, że jest trudna sytuacja w obszarze konkurencyjności i migracji, że trzeba tę sytuację zmienić i że prezydencja węgierska ma propozycje, które omawia z innymi szefami rządów i w parlamencie też powinna być dyskusja na ten temat. A tutaj zrobiono z tego konflikt polityczny, taką przepychankę polityczną. No, żałuję.
No ale jak się nas atakuje, no to ja będę bronił naszej ojczyzny.
So I give the floor next to Peter.